Cześć, witajcie w moim pierwszym odcinku i dzisiaj Wam pokażę moje przybory do ust i do paznokci, więc zaczynajmy. Najpierw do paznokci. Do paznokci lakiery tu mam w pudełeczku na skarby. Z lodów to naprawdę jest. I tak to wygląda, trochę śmierdzi. Chusteczka stara. I mamy tak, takie za złotówkę, takie naklejeczki do paznokci, ozdoby na paznokcie, o. Tak, takie trochę ich już wykleiłam, ale one są niefajne, bo się odklejają. Zmywacz tak do paznokci 60 milimetrów.
Milim.
Milimetrów. Tu moja mama siedzi. Hello. A jeszcze wam pokażę może potem na koniec odcinku jeszcze moje wszystkie tatuaże. Tu mam... Jak to się nazywało?
To nie ma do paznokci, to nie pokazuj, bo ty pokazujesz do paznokci rzeczy.
Wszystkie lakiery wyciągnę. Mamy taki z Bell, taki fioletowy. Tak. O. Tu mamy Beautifly Single Trendy Color. I mam nim paznokcie pomalowane. Tak wygląda. O, taki brokatowy, taki różowy. To odłożę na bok. Mam też taki fiolet.
Cicho bądź, cicho bądź.
Mam taki jeszcze fioletowy, tylko on jest taki, by brokat taki był w nim w środku, taki pomielony. Mam też Bill Fashion Color. O, taki, nie wiem jaki to kolor. Jaki to może być kolor?
Malinkowy.
No taki właśnie malinkowy, o.
A maliny to są różowe. Taki.
Mam tu taki jeszcze, nie wiem, bo tu mam naklejkę przyklejoną.
Malowałaś się?
To jest taki
Brąz.
jak skóra taka opalona. O.
Srebro.
No tak jakby, no teraz taki dla mnie najlepszy to jest taki, on jest naprawdę biały z takimi drobinkami brokatu.
Szary.
Ok, teraz moje wszystkie szminki.
Mama.
Ok, zacznijmy od takiej
Powiedz, że to są szminki do ust.
watermelon. I to są wszystkie błyszczyki.
Błyszczyki.
Tak, no.
Szminki ochronne.
Szminki ochronne, niektóre szminki ochronne mają taki kolor. No. Tu mamy takie watermelon, o. On wygląda tak. O. Mam taki jeszcze, co dostałam na Dzień Kobiet od chłopców z mojej klasy, taki biały. No, pachnie jak taki banan. No. Potem mam taki, no, tego prawie nie mam, tylko że mogę sobie, tam jest trochę. No i tu trochę jeszcze jest. To jest Nivea. Taki, no już taki. Potem mam z Bielendy balsam do ust zmysłowa wiśnia, o. I pięknie pachnie, on jest, że tak się wyciska. O, wycisnęło mi się. Potem mam taki wazelina różana. To jest taka. No pachnie tak dziwnie trochę i jej tyle jeszcze jest. O. To dobrze zakręcicie. Potem mam taką milk i hen, pomadkę do ust. No i tutaj jeszcze coś mam. O, taki. No to jest, tutaj widać, że to jest taki bardzo, bardzo pomarańczowy, to jest taki jaśniutki. No i pachnie po prostu jak no, mleko z miodem, o tak. Tu mam taką, o i coś tam jeszcze mogę sobie z niej wyciągnąć. Ja mam od prawie 5 lat. No 5, jak miałam 5 latek. Okej, potem mam taką, mi się najbardziej ona chyba podoba, to jest taki kotek w kolorze, no takim miętowym, takim turkusowym, co pisze miał miał i będziemy teraz go odkręcić. O, i on wygląda tak. O, i się go tak fajnie zakręca. No. Potem mam z Nivei Fruit Sznej Peach, czyli brzoskwiniowy i to pachnie jak taki Lipton, ten brzoskwiniowy. No zobacz.
I on no ma taki kolor, ale nie taki bardzo, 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 bardzo kolor, tylko taki. Ten nie wiem nawet, jaki on jest. To tak, to jest czerwona farbka. Nie. To mi się rozpuściło chyba. To jest taki... Nie wiem, jak wam to pokazać. To wygląda, jakby mi się rozpuściło. Ale chyba mi się rozpuściło. O, to jest taki ma kolor. I pachnie jak jakiś kwiat. To nawet nie pisze, skąd on jest, albo coś. Potem mam <laughs> moją starą ochronną też z Monster High. Ale mogę się jeszcze nie... O, to jest taki ma kolor. Okej, ostatnie to jest z wanilii balsam ochronny i już jej mam tyle. I bardzo ładnie pachnie wanilią.
Czacu, czacu, finger, czacu, czacu, finger.
Tak, to wszystko. No to więc wszystko w tym odcinku. Do zobaczenia w kolejnym. Pa!